Awantura na wysokości dziesięciu tysięcy metrów, krzyki, agresja i groźby. Samolot pasażerski lecący do Warszawy musiał lądować awaryjnie na Lazurowym Wybrzeżu, we Francji. Kto był bohaterem tego niby skandalu? Nikt inny jak Daniel Martyniuk, jedyny syn króla disco polo. To, co wydarzyło się na pokładzie samolotu Wizz Air, przekracza wszelkie dotychczasowe granice jego wybryków. Pasażerowie byli przerażeni, a załoga bezsilna. Na lotnisku w Nicei na syna Zenona Martyniuka czekała już francuska policja. Ale to dopiero początek. Na wieść o tym skandalu Kuba Wojewódzki nie wytrzymał. Znany z ciętego języka dziennikarz publicznie zadrwił z Martyniuka w sposób, który przejdzie do historii polskiego showbiznesu. W swoim felietonie użył słów, które dotknęły najczulszych punktów Daniela, nawiązując do jego żony i dziecka. Po tej publikacji w sieci zawrzało. Co dokładnie powiedział Wojewódzki? Jaki był prawdziwy, minuta po minucie, przebieg tej lotniczej katastrofy wizerunkowej? I jakie konsekwencje czekają teraz na dziedzica fortuny disco polo? Zostańcie z nami, bo ujawnimy kulisy wydarzeń, które mrożą krew w żyłach. To, co miało być spokojnym, rutynowym lotem powrotnym z Malagi do Warszawy w dniu dwudziestego pierwszego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na zawsze zapisze się w pamięci pasażerów jako koszmar. Spokojna podróż nad Europą szybko zamieniła się w dantejskie sceny, a wszystko za sprawą jednego, wyjątkowo niesfornego pasażera. Daniel Martyniuk, bo o nim mowa, niemal natychmiast po starcie, gdy samolot wzbił się w powietrze, zaczął głośno i bardzo dosadnie domagać się od załogi podania mu alkoholu. Chciał piwa. Załoga, widząc być może jego stan jeszcze przed wejściem na pokład, lub po prostu trzymając się procedur bezpieczeństwa, kategorycznie odmówiła sprzedaży napojów procentowych. Dla każdego innego pasażera byłby to koniec tematu. Ale nie dla Daniela Martyniuka. Odmowa personelu pokładowego była dla niego niczym płachta na byka. To był punkt zapalny, który uruchomił lawinę agresji. Zamiast się uspokoić i wrócić na swoje miejsce, Martyniuk wpadł w prawdziwą furię. Pasażerowie, którzy zapłacili za spokojny lot, nagle znaleźli się w centrum awantury, przerażeni nieobliczalnym zachowaniem mężczyzny. Świadkowie, którzy przeżyli ten lot, opowiadają o scenach autentycznej grozy. Mamy bezcenną, szczegółową relację kobiety, która znajdowała się na pokładzie i widziała całe zajście na własne oczy. To nie są domysły, to nie są plotki z drugiej ręki, to są fakty. Według jej słów, zachowanie Martyniuka było absolutnie nie do opanowania, a jego agresja narastała z każdą minutą. Oto dokładny, wstrząsający opis tego, co działo się na pokładzie, przytoczony przez świadka, zamieszanie zrobił. Ogólnie raczej widać było, że nie chcą mu sprzedać tego piwa, więc zaczął się awanturować. Cały czas powtarzał, że on chce piwo, że jak mu nie sprzedadzą piwa, to mamy lądować natychmiast. I tak dalej, i tak dalej.
No i łaził w te i z powrotem. Tak mniej więcej miał dwudzieste trzecie miejsce z przodu maszyny Red, czy coś takiego. I chodził w tył, w przód. No i się tam awantrował cały czas koło kokpitu. Wyobraźmy sobie tę sytuację. Samolot na wysokości przelotowej, ograniczona przestrzeń, a po pokładzie krąży agresywny mężczyzna, który wykrzykuje swoje żądania tuż przy kokpicie, miejscu absolutnie kluczowym dla bezpieczeństwa lotu. Załoga była bezradna. Prośby o spokój, ostrzeżenia o konsekwencjach nic nie docierało do syna króla disco polo. W obliczu realnego zagrożenia dla bezpieczeństwa lotu i pozostałych pasażerów, kapitan podjął jedyną słuszną, choć drastyczną decyzję – awaryjne lądowanie. Maszyna Wizz Air została przekierowana na najbliższe odpowiednie lotnisko, którym okazał się port lotniczy w Nicei, na francuskim Lazurowym Wybrzeżu. Gdy tylko koła samolotu dotknęły płyty lotniska w Nicei, na pokład wkroczyli funkcjonariusze francuskiej policji. Pasażerowie odetchnęli z ulgą. Daniel Martyniuk, który jeszcze chwilę wcześniej czuł się panem sytuacji, został natychmiast obezwładniony i wyprowadzony z maszyny w kajdankach. To nie był koniec jego kłopotów, a dopiero początek. Spędził noc w areszcie. Jak donoszą media, francuska policja zwolniła go dopiero następnego dnia, w godzinach przedpołudniowych, około dziesiątej trzydzieści samolot, po przymusowym postoju, uzupełnieniu paliwa i załatwieniu formalności, kontynuował podróż do Warszawy, jednak pasażerowie dotarli na miejsce ze znacznym opóźnieniem i potężną dawką stresu. Linia lotnicza Wizz Air wydała oficjalne oświadczenie, w którym potwierdziła, że incydent z udziałem niesfornego pasażera faktycznie miał miejsce i zakończył się awaryjnym lądowaniem, jednak zgodnie z polityką firmy nie podała szczegółów dotyczących zachowania konkretnej osoby. Nie musiała. Świadkowie i sam Martyniuk dostarczyli mediom wystarczająco dużo materiału. Ale najbardziej absurdalne i groteskowe w całej tej sytuacji jest to, co działo się na krótko przed tym fatalnym lotem. Otóż Daniel Martyniuk, zaledwie kilka dni wcześniej, publicznie i uroczyście ogłaszał wszem i wobec, że definitywnie znika z mediów społecznościowych. Twierdził, że potrzebuje spokoju, że chce się skupić na sobie, odciąć od medialnego chaosu i toksycznego zainteresowania. Jego deklaracje o końcu z publicznymi występami brzmiały niemal jak przysięga. I co się stało? Kilka dni później ląduje na pierwszych stronach wszystkich portali plotkarskich, zakuty w kajdanki na francuskim lotnisku, po tym, jak pijacki wybryk zmusił pilota do awaryjnego lądowania. Ta kosmiczna ironia losu, ten niewiarygodny kontrast między wzniosłymi deklaracjami a brutalną, żenującą rzeczywistością, stał się czystym złotem dla Kuby Wojewódzkiego. Król T V N nie mógł przepuścić takiej okazji. W swoim najnowszym, wyczekiwanym felietonie dla prestiżowego tygodnika Polityka, Wojewódzki wbił Martyniukowi szpilę tak celną, precyzyjną i bolesną, że aż zadźwięczało. Dziennikarz nie skupił się jednak tylko na samej awanturze w samolocie. On poszedł znacznie dalej.
Wojewódzki bezlitośnie nawiązał do ostatnich prywatnych dramatów Daniela, w tym jego burzliwego rozstania z żoną Faustyną i, co najbardziej bolesne, do jego relacji z własnym dzieckiem. To właśnie ten fragment komentarza wywołał prawdziwą burzę i falę dyskusji w internecie. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego ten incydent i reakcja Wojewódzkiego budzą aż takie emocje, musimy cofnąć się o krok i zrozumieć, kim właściwie jest Daniel Martyniuk. To nazwisko to w Polsce instytucja. Bycie jedynym synem Zenona Martyniuka, człowieka, który z muzyki tanecznej uczynił ogólnonarodowy fenomen, oznacza życie na świeczniku od samego urodzenia. Reflektory, flesze aparatów, ciągła obserwacja i gigantyczne oczekiwania to była jego codzienność. Podczas gdy Zenon, król disco polo, budował swoje imperium i zdobywał szczyty popularności, jego jedyny syn, Daniel, dorastał w cieniu tej przytłaczającej sławy. Media śledziły każdy jego krok. Mimo tego dziedzictwa, Daniel wielokrotnie próbował wyjść z cienia słynnego rodzica, ale jego próby zazwyczaj kończyły się fiaskiem. Zamiast budować własną markę w pozytywny sposób, Daniel od lat wybierał niestety drogę skandalu, kontrowersji i publicznego prania brudów. Jego życie osobiste i nieprzemyślane, impulsywne zachowania wielokrotnie przyciągały uwagę mediów znacznie skuteczniej niż jakiekolwiek próby działalności artystycznej. Awantura na pokładzie samolotu była tylko kolejnym, choć wyjątkowo spektakularnym, incydentem z długiej listy. Przez lata jego relacje z rodzicami, Zenonem i Danutą Martyniuk, były niezwykle burzliwe, pełne publicznych konfliktów, wzajemnych oskarżeń i medialnych sporów. Choć ostatnio wydawało się, że nastąpiła poprawa, Daniel udostępniał zdjęcia z dzieciństwa i spędzał z rodzicami czas, to jednak jego natura wciąż pozostaje nieokiełznana. Balansuje na cienkiej granicy między prywatnością a publicznym ekshibicjonizmem. Jednak ostatni wyskok na pokładzie Wizz Air wykracza daleko poza granice niewinnego narzekania w social mediach czy drobnych rodzinnych sprzeczek. Tym razem Daniel Martyniuk nie tylko naraził na szwank swój wizerunek, ale przede wszystkim stworzył realne zagrożenie i pociągnął za sobą poważne konsekwencje. Zachowanie Daniela Martyniuka wywołało powszechne oburzenie wśród pasażerów, którzy domagają się surowego ukarania celebryty. Sprawa jest szeroko komentowana w mediach, a eksperci od prawa lotniczego wskazują jasno, takie incydenty mogą prowadzić do katastrofalnych skutków prawnych i finansowych dla sprawcy. Martyniukowi grożą konsekwencje nie tylko we Francji, gdzie doszło do zatrzymania, ale również w Polsce. Linia lotnicza Wizz Air niemal na pewno wystąpi z roszczeniem finansowym o pokrycie gigantycznych kosztów awaryjnego lądowania, opłat lotniskowych w N I C I, opóźnień i zużytego paliwa. Mówimy tu o kwotach idących w dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy złotych. To rachunek, który może zaboleć nawet przy fortunie króla disco polo. I właśnie w tym momencie na scenę wkracza on.
Kuba Wojewódzki. Znany ze swojego ciętego języka, bezkompromisowych opinii i skłonności do komentowania najbardziej kontrowersyjnych wydarzeń, tym razem również nie zawiódł. W swoim felietonie w Polityce odniósł się do ostatnich wyczynów Daniela Martyniuka, używając swojej najpotężniejszej broni lodowatej ironii. Wojewódzki nie musiał nawet krzyczeć, wystarczyło, że celnie zacytował samego Martyniuka, by obnażyć całą absurdalność jego postaci. Dziennikarz przypomniał niedawne, szumne deklaracje Daniela. Przypomnijmy, Daniel Martyniuk poinformował, że nie będzie już ze swoją żoną Faustyną, gdyż, jak stwierdził, do siebie nie pasują. Jakby tego było mało, oznajmił także, że znika z social mediów. A na koniec dodał, że nie pojawi się na chrzcinach własnego syna. I wtedy właśnie Kuba Wojewódzki wyprowadził swój mistrzowski, nokautujący cios. Przytoczmy ten cytat w całości, bo jest on absolutnym mistrzostwem satyry. Daniel Martyniuk poinformował, że nie będzie już ze swoją żoną Faustyną, gdyż do siebie nie pasują. Oznajmił także, że znika z social mediów i nie pojawi się na chrzcinach syna. Niesamowity chłopak. Potrafi nie zrobić tylu rzeczy naraz. Te słowa są miażdżące. Niesamowity chłopak. Potrafi nie zrobić tylu rzeczy naraz. Wojewódzki w zaledwie jednym, genialnym w swej prostocie zdaniu, podsumował całą dotychczasową medialną karierę Daniela Martyniuka, karierę zbudowaną nie na osiągnięciach, ale właśnie na tym, czego nie zrobił, co zaniedbał lub co spektakularnie zepsuł. Ten komentarz, odnoszący się do tak delikatnych spraw jak rozstanie z żoną i nieobecność na chrzcinach dziecka, był dla Wojewódzkiego gotowym materiałem do satyry. Skandalicznym, ale jednocześnie groteskowym. Dziennikarz celnie wypunktował medialny chaos wokół syna Zenka, który z dnia na dzień staje się bohaterem coraz bardziej absurdalnych nagłówków, mimo swoich zapewnień o chęci zniknięcia. Wojewódzki, jak zwykle, nie bał się nazwisk i z zimną precyzją wykpił wszystkie słabości bohatera tabloidów. Awantura o piwo na wysokości dziesięciu kilometrów, przymusowe lądowanie w Nicei, noc w francuskim areszcie, a na koniec publiczna, brutalna drwina z ust samego Kuby Wojewódzkiego. Daniel Martyniuk po raz kolejny udowodnił, że jest absolutnym mistrzem w dostarczaniu mediom gotowych, skandalizujących nagłówków. Podczas gdy jego ojciec, Zenon, przez dekady ciężką pracą budował swoje muzyczne imperium na scenie, jego jedyny syn zdaje się specjalizować w równie spektakularnej destrukcji i demontażu rodzinnego wizerunku. Kontrast między szumnymi deklaracjami o zniknięciu z mediów a głośnym powrotem w kajdankach jest nie tylko groteskowy, jest on po prostu tragiczny.
Wojewódzki celnie wypunktował tę fundamentalną słabość, ten brak konsekwencji i życiową niedojrzałość. Pytanie, które pozostaje otwarte i zawieszone w powietrzu, brzmi: czy to jest już dno, od którego Daniel Martyniuk wreszcie się odbije? Czy może to tylko kolejny, żenujący przystanek w medialnym cyrku, którego głównym bohaterem, chcąc nie chcąc, pozostaje syn króla? Jedno jest pewne po tych mrożących krew w żyłach wydarzeniach w samolocie i po tych bezlitosnych słowach Wojewódzkiego, cisza wokół Daniela Martyniuka na pewno szybko nie nastanie. To spektakl, który niestety, ku uciesze tabloidów i zgrozie rodziny, wciąż trwa.